Cześć kochani widzowie, z tej strony Gosia i dzisiaj jest fascynujące wideo, w którym Wam opowiem. Jestem na huśtawce. Jestem teraz na huśtawce. Opowiem Wam, fas- opowiem Wam fascynującą historię. Uwierzycie mi albo nie uwierzycie, czy jakkolwiek jest ona prawdziwa. Jak wiecie, co roku odwiedzam piękne morze w Stegnie. Tak zwane Morze Bałtyckie w Stegnie. W Stegnie na plaży. Co roku jestem w Stegnie na plaży, nie? <laughs> Kochani. I słuchajcie, i rok temu w Stegnie, jak byłam w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, yy, na pewnym straganie z biżuterią, piękną zresztą, znaczy biżuterią, no takie łańcuszki różne, wisiorki, kamienie drogocenne, kolczyki, perełki. W tym roku kupiłam sobie perły, a rok temu dostałam w prezencie dużo fajnych rzeczy, między innymi od jednej pani, którą serdecznie pozdrawiam ze straganu w Stegnie. Dostałam, koło, blisko pana Zbyszka tawerny, dostałam taki piękny kamień, jest oryginalny, to jest agat, różowiutki agat pink. Podoba Wam się? Różowy i wiąże się z nim historia. Słuchajcie, ja jak dostałam, mi się ten kamień podobał, dostałam go za darmo w prezencie. No i spytałam tej pani, która mi go dała, co ten kamień, yy, jakie ma działanie. I wyobraźcie sobie, że ten kamień przyciąga miłość. Rozumiecie? Przyciąga miłość. Ten różowy agat przyciąga miłość. I chcę Wam coś powiedzieć. I to jest prawda, ponieważ yy, przyjechałam ze Stegny i zaczęłam go nosić. W międzyczasie poznałam kolegę, który przyszedł do nas, do D P S u, jako nowy mieszkaniec, ma na imię Robert. Nazwiska mi nie wolno mówić, ale ma na imię Robert. Robert L. I niespodziewanie, nosząc ten amulet, znaczy nosząc ten agat, ten kolega się we mnie zakochał. Przyciągnęłam do siebie jego miłość. Do tej pory jest we mnie szaleńczo zakochany. Myśli o mnie, mówi, że ma fioła na moim punkcie. Jest we mnie zakochany. Jest moim kolegą, przyjacielem, ja mu pomagam. Robię mu herbatkę, kawę, kanapeczki. Mamie zresztą też, ale jemu pomagam, bo jest niestety jest fajny, ale jest chory. No, ciężko chory jest. Więcej nie mogę nic powiedzieć, ale jest chory, ale to jest, nie jest, jest po prostu nerwowy, ale to jest dobry człowiek. Przyszedł, przyszedł wiele złego w życiu. Życie mu się nie ułożyło, kochani.
No wiecie. Ale ten agat rzeczywiście przyciąga miłość. Sama nie mogę w to uwierzyć, kochani, naprawdę. Sama nie mogę uwierzyć, ale stwierdzam fakty. Nosiłam go i niespodziewanie ten kolega był moim kolegą, a zakochał się we mnie. Jak to się stało? Nie wiem. Nie wiem. Ten kamień działa. Więc jest oryginalny, kochani. Zapraszam tutaj pani na stragan. Ma ręcznie robione koszulki i biżuterię, różne drogocenne kamienie, które się sprawdzają, kochani. Sama nie mogę w to uwierzyć. Po moich przemyśleniach stwierdziłam fakty. Agat, agat, agat. Różowy agat. Dostałam go w Stegnie. Byłam u pana Zbyszka w tawernie, jadłam rybkę wiernie i byłam na plaży, na słonecznej plaży, w Stegnie na plaży, nad Morzem Bałtyckim, ale nie Letyckim. Morze Bałtyckie, fale bijące o brzeg i nie padał tam śnieg. Fale pieniste pieniły się koło brzegu, piasek złoty, cieplutki, ogrzewał menuszki i paluszki. Dzieci bawiły się na plaży, pieski latały, a chłopaki piwo popijali. Był też facet w stringach, pokazał swe nogi. W Stegnie na plaży wszystko się może zdarzyć. W Stegnie na plaży wszystko się może zdarzyć. W Stegnie na plaży wszystko się może zdarzyć. W Stegnie na plaży, w Stegnie na plaży, w Stegnie na plaży. Wszystko się może zdarzyć, kochani. Wszystko się może zdarzyć, a Stegna pełna marzeń. Gdy Stegnę jechać, gdy bardzo chcesz, to jedź, bo Stegna jest pełna marzeń. I może się okaże, że Stegna zajebista jest. Stegna, Stegna, Stegna. Zapraszam was do Stegny, do pana Zbyszka, do tawerny, na pomidorową, pyszną wyborową, na pomidorową, pyszną wyborową. I na rybkę smażoną, i na pyszne frytki. Zostawcie swe zbytki. Stegna, Stegna, Stegna świeci, bawią się na plaży dzieci.
Pachną rybki ze smażalni, ludzie jeżdżą na zjeżdżalni, a dzieciaki robią foty, nic nie mają do roboty. Stegna to morze, wszystko się zdarzyć może. Może, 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 może. To bałtyckie w Stegnie morze, w Stegnie na plaży, wszystko się może zdarzyć. Moja nowa piosenka. Trochę z playbacku nie powinnam śpiewać, bo to jest plagiat. Ale fajnie, nie? Ale ja mam poczucie humoru, co? Zobaczcie, jak mi różowe włosy zeszły. Wracam, kochani, do blondu, zobaczcie. Do blondu wracam. Przepraszam, że jestem nieuczesana, ale jestem po kąpieli. I schną mi włosy, muszę je wyczesać po prostu iść. Ale już schodzi farba, jeszcze trochę jest różowej. Ale zobaczcie, już mi blond. Już mam tu blond. Jestem blondyna, jestem blondyna, ale nie mam syna. Miała matka syna, syna jedynego. Co, kochani? Tak jak moje życie, Agat przyciąga miłość. Miłość, miłość, miłość. To cudowne uczucie, to miłosne ukucie. Miłość, serca dwa kochają się i rozumią siebie, bo serce drugie rozumie, bo rozumie, kocha skrycie. Serce człowieka jest, serce człowieka jest jedno, ale kocha prawdziwie, jeśli prawdziwie chce kochać, to kocha prawdziwie. Serce, serce jedyne, które w mych piersiach bije, bije, dla zwierząt bije. Kochane koteczki, kochane pieseczki, wy jesteście prawdziwi i prawdziwe macie serduszka i biją tylko dla nas, dla tych, którzy was kochają, a którzy nienawidzą, niech w piekle zdychają. Bo zwierzęta są ludzie dobrzy, gdy zwierzęta kochają. Kochajcie zwierzęta, kochajcie zwierzątka, są miłe psiątka i kociątka, nie róbcie im krzywdy, bo krzywdy robić nie można. Nie wolno robić nikomu krzywdy, nigdy, nigdy, nigdy. Stegna, fale bijące o brzeg, tam nie pada wcale śnieg. Niebieska woda słony ma smak. Próbowałam jej, no tak. Ciepły piasek otula me stopy. Me stopy. Nie znajdę na plaży antylopy. Hmm. Plaża, plaża i ten w stringach się obnaża. Plaża, w Stegnie na plaży plaża, Morze Bałtyckie, ale nie Atlantyckie. Nasze Morze Bałtyckie, a w Bałtyckim Morzu pływa się jak w Niechorzu.
Na Bałtyckim Morzu pływa Gosia. Gosia w kostiumie, bo pływać dobrze umie. Pływa też Michał głęboko i woda mu wpadła w oko. A na plaży, na słonecznej, leży Sara i się opala. Na leżaku Robert leży. Papierosa sobie pali i mu z gęby piwo wali. <laughs> La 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 la. Zapraszam do Stegny na plaży, kochani. Pamiętacie mnie? Macie, nie zapomnijcie o Gosi Dziedzic, Sarusi pięćdziesiąt pięć, panience stegnowskiej. Jestem panna Stegna. Panna Stegna Gosia, panna Stegna Gosia to ja, panna Stegna. Stegniacie, kochani stegniacze, cześć! Wasza Gosia, jestem waszą Gosią. Pozdrawiam was serdecznie, moi fani.